Żył sobie stworek, na, na imię miał pan Włochaty. Był gruby i garbaty. W jego ciele nie podobało mu się nic. Pewnego razu usłyszał, że gdzieś w Opolu stoi jakaś pralka życzeń. Postanowił jej poszukać. Gdy ją znalazł, wszedł do niej i postanowił zmienić w sobie wszystko.
Stefek Kotwica był wędkarzem. Podczas jednego z połowów spadła na niego kotwica. Odkąd spadła na niego kotwica, postanowił zostać superbohaterem. I właśnie wtedy odkrył,
Nie. Stał się superbohaterem kotwicą, który ratował świat przed złoczyńcami.
stał się superbohaterem dzięki magicznej pralce, która była w mieście.
Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, żył sobie Stefcio Sierotka, który bardzo lubił ludzi, ale ludzie go nie lubili, ponieważ przypominał potwora. Był pół nietoperzem, a pół futrzastym stworkiem. Stefcio był sierotą i był też bardzo łagodny i ciapowaty. Pewnego razu drablusy ze szkoły przyszli do niego i go pobili. Po tym zdarzeniu Stefcio Sierota dostał urazu psychiczny yy, i postanowił się zmienić, żeby wszyscy się go bali.
Usłyszał od jakiegoś dziadka o pralce życzeń i postanowił się zmienić. Zapragnął zmienić się w potwora, który jest silny, umie się bronić i nikt mu nie podskoczy. Jak postanowił, tak zrobił. Przemienił się i był bardzo szczęśliwy.
Pewnego razu był sobie obiad. Ale postanowił zmienić coś w swoim życiu. Postanowił zemścić się na ludziach, którzy zjedli jego rodzinę. Więc usłyszał w wiadomościach o magicznej pralce, która zmienia każdy obiad w superbohatera. I postanowił się zemścić.
Pan obia- obiad zmienił się w pana obiada. Był stworzony z kotleta, ziemniaków i różnych obiadów. W ręce miał z ogórków i zmienił się w tego pana obiada i był bardzo silny, był mega duży.
Był sobie stary, zgarbiony ogrodnik o siwych włosach sterczących spod słomianego kapelusza. Marzył o zielonych, nowych ogrodniczkach i czystej wodzie lecącej ze szlaucha. Pewnego dnia znalazł w mieście y, jakąś maszynę. Nie wiedział, do czego on, ona służy i postanowił to sprawdzić.
Bez namysłu wszedł do niej, odrzuciwszy swoją zardzewiałą konewkę, a wyszedł z niej jako ktoś zupełnie inny. Spełniły się jego największe marzenia. Miał zielone, nowe ogrodniczki, blond włosy i zniknął jego stary garb. Dostał również nowego szlaucha, z którego lała się czysta, chłodna woda, której mógł używać do podlewania swojego nowego ogródka.